Dobry wieczór.
O, teraz było słychać bardzo, bardzo dobrze.
A co robimy, jak nam jest zimno w nóżki? Tupiemy, uwaga, wszyscy tupiemy. A jak zimno w łapki, to co robimy? Klaszczemy.
Po raz pierwszy nie przed Gminnym Centrum Kultury i Biblioteką, a na parkingu przed Urzędem Gminy Przemęt odbyły się Przemęckie Mikołajki. Parking wypełnił się mieszkańcami gminy, szczególnie tymi najmłodszymi, którzy przybyli na miejsce, by spotkać się ze świętym Mikołajem. Nie ma w gminie Przemęt uroczystości, która obyłaby się bez młodzieżowej orkiestry dętej. Tym razem orkiestra przygotowała świąteczny repertuar. Najlepsze życzenia mieszkańcom złożył wójt gminy Janusz Frąckowiak.
Dzisiaj mamy świętego Mikołaja, tak, który od rana przynosi prezenty, ale też i pamięta o tych wszystkich, którzy byli grzeczni i zasługują na to, aby dać im prezenty. I sądzę, że tu na tym placu, w całej gminie Przemęt, wszyscy zasługują na odrobinę szczęścia, ale i przede wszystkim radości, ale też i prezentów. I dlatego, moi drodzy, mamy niespodziankę, tak, pani Ulo?
Najbardziej wyczekiwanym gościem był oczywiście święty Mikołaj, który jednak nie mógł tak łatwo znaleźć drogi do Przemętu z dalekiej Laponii. Dlatego, aby oświetlić mu drogę, po wspólnym odliczaniu zapalono światełka na ogromnej choince.
Przed odliczaniem chciałbym wszystkim złożyć najszczersze życzenia, moi drodzy, i spełnienia wszystkich marzeń, aby wszyscy otrzymali te prezenty. I teraz, pani Ulo, odliczamy, tak?
Trzy, dwa, jeden.
Przyszedł czas na wysłuchanie świątecznego repertuaru. Kolędy i piosenki świąteczne wykonał zespół Gioelli.
Ding dong, drzwi otwórz, bo dobrą nowinę od drzwi do drzwi świat powtarza wciąż. Świat cały rozjaśnia się. Pada śnieg, pada śnieg, pada śnieg. Świąteczne dni, magiczna jest miłości moc. Gdy dzielimy ją wśród ludzi wokół nas.
Specjalny pokaz przygotowały także mażoretki Wena.
Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time! It's the right time to rock the night away. Rock the night. Jingle bell time. It's a sleigh time to go dancing in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and mingle and jingling feet. Ooh, that's the jingle bell. Ooh, that's the jingle bell. That's the Jingle Bell Rock.
Wesołych świąt, drogie dzieci!
Najważniejszym momentem było jednak przybycie świętego Mikołaja wraz z asystentkami, dwoma śnieżynkami. Pojawili się, by rozdać prezenty wszystkim dzieciom.
Ruszy się, wszyscy już śpią, cicho nie budźmy ich. Kto dziś wie, co zdarzy się, jutro będzie nowy dzień. Wiem, że znów spotkamy się, ślady stóp zostawię gdzieś. Biały puch otuli je.
Wśród pomocników Mikołaja znalazł się także wójt.
Pada śnieg, śnieg rozgrzewa nas, pada śnieg, zasypa wokół świat, pada śnieg, my dotykamy gwiazd, pada przez cały czas.